Hej, siemano, trzeci część, z tej strony mister Rashibo, jest ze mną Tuzmen.
Siemano wam wszystkim!
I kontynuujemy nasz słodki rozpierdol w Warhammer czterdzieści tysięcy.
Tak, zaczniemy od misji pobocznej, za którą dostaniemy sztandar.
Tak, dokładnie mówiąc ten, chorągiew kompanii. Bo nam ta misja by wygasła za dwa dni i jak widzicie, to jest to ten cud miód, który myśleliśmy, zastanawialiśmy się odnośnie misji pobocznych.
Tak. Gdzie to jest? Nie? Myśleliśmy, co to, gdzie to się odpala?
Tak.
Może jakaś opcja, której nie widzimy, a tu nie. Jak byk na mapie.
No, tylko po prostu jak mieliśmy dwie planety, to nam się chyba zrobiła misja opcjonalna na trzecią planetę i musieliśmy po prostu pchnąć fabułę odrobinę do przodu.
Jo.
Czyli po prostu wszystko ładnie, pięknie zachachmęcone, tutaj pokręcone.
I dalej będziemy podążać około, w okolicach kuźni.
Jego, <laughs> chroń Cyrusa, jego mocne strony to sabotaż, infiltracja i szybkie ataki zadające ciężkie obrażenia. Nie zostawiaj go zbyt długo na linii frontu.
A my go nie mamy.
Ja właśnie tak dostałem, biedny Cyrus, którego nie używamy.
The foundry can weather an attack, but the generators powering it are much more fragile.
My go nie mamy, bo Cyrus jest lipny.
Dobra, mi tam zgubiła myszka trochę.
If the swarm destroys those, we will no longer have access to the foundry, regardless of its state.
Czekaj, który mi się poruszało? Aha, wysyłało się prawym, tak? Dobra. A, mamy tu defa robić.
Then they will not fall.
No, my mamy defa robić.
Nie tylko.
Kuźnia jest tam po drugiej stronie. O... Wow! Ale mi się dźwięk zwiesił przez sekundę.
No.
Dobra, słuchaj, o! Mogę zająć ten budynek jak miał. Moją bazuki to ja okopię.
Uhu.
Ale jednak bardziej bazuka się przyda okopana chyba, nie?
Our fortifications are under assault.
No.
A, te, dro te drop poty używasz?
Tak, bo dostałem.
A, no ja też w sumie mam. O, Dreadnought. Hmm. Co?
Nie, wyłaź, no, cholera.
Coś mi mówi, że będzie potrzebne na drugiej flance bardziej później Tarus.
Target destroyed.
Bo jednak to jest most, ale nie czy ten most jest złożony.
Ale my musimy poprzejmować te rzeczy też chyba, nie?
To co, ty idziesz przejmować? Dobra.
Znaczy będę się starał, nie? To nie jest tak, że na pewno to przejmę.
Dobra, ja zostawię w takim razie Tarusa tutaj.
Allied infantry are dying.
Tam ci dlatego to jedno działko zostawiłem, nie?
We must support them.
Dobra. Czekaj, to ja wezmę, wystawię i ja rozstawię sobie swoje własne. Te ten, Tadeusem. V. Dobra. Gdzie jest to działko?
Kurczę, straci, straciłem jednego, nie fajnie.
Dobra, czekaj, ja już tam wysyłam ich za tobą.
U, ktoś do mnie napisał na tym, nieładnie.
O, niedobrze.
Enemy has targeted one of our turrets.
Jestem na drugiej flance, a rój mi z tamtej strony idzie.
Nie no idź, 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 ja tu sobie będę sta- dawał radę. Wtedy, nie- wtedy mnie tak pocisnęli, bo nie miałem niczego do healowania, nie?
Adjust your
Tak? Wtedy było akurat jak nie miałeś heala?
No ty miałeś wtedy heala, nie?
yourselves. The Tyranids are here.
Tak? Na pewno?
Mhm.
No dobra. Zaufam ci.
Your command.
Ale te działka tu zostają.
The Emperor's wrath.
Wyłaź.
Dobra, ulepszony pancerz Dreadnoughta.
Nie da sobie spokoju ta osoba, nie?
One of our Tarantula sentry
Która to co pisze?
Tak.
guns is under enemy attack.
<laughs> No nie, zawsze tak jest.
Cały czas spam jest.
Aha.
One of our Tarantula sentry guns has been destroyed.
Dobra. Dobra. Tutaj położyłem tych. Tylko kurczę, mam tutaj... O Boże, trochę dużo tych biksów małych. Pieroństwa.
No chodźcie tutaj. Dawać, idziemy.
Są strzelcy jacyś śmieszni. O. O, mam żelazną pięć dla ciebie. Przydać się.
No chyba. <laughs>
Hm. Dobra, drugi granat załatwi sprawę. O, bardzo ładnie. Jak tam ci idzie przejmowanie?
No, zbliżam się do pierwszego punktu.
Na następną falę napastników. Wiesz co? Mm, ja sądzę, że ty nie zdążysz tego zrobić.
The enemy is destroying a key structure.
Nie no, jeden punkt może przejmę.
Jak wróg rozwalił jedną z naszych struktur kluczowych.
Aha, już.
Nie wiem, co tu gra pierdzieli, bo ja żadnego budynku nie straciłem, ale dobra.
To może ja będę wracał do ciebie, co?
Nie no, spokojnie, ja to sobie to ogarnę. Ups, zrobiłem na... nie najmądrzejszą rzecz.
No.
Użyłem ład... ładun... A, dobra, może chodziło o to, że tą wieżyczkę straciliśmy. Poszło. Takie...
Our fortifications are under assault.
Takie trochę samobójcze to było, no ale...
Ale co?
E, bo wrzuciłem C cztery w tą wieżyczkę, na którą się wszystkie boty pulowały. W sumie rozwaliło i jej wieżyczkę. <laughs>
To źle.
Znaczy wiesz, no... Połowiczne zwycięstwo, może tak to ujmijmy. Czekaj, dobra, rozłóżmy tutaj kilka min.
Tutaj i tam drugie poproszę miny jeszcze. Dobra, to już jest ugrane. Tamtych już... No właśnie. Dojedliśmy.
Ja postaram się iść na następny ten, nie?
Dobra. O, druga strona, druga flanka.
One of our tarantula sentry guns is under enemy attack.
Jedna z naszych wieżyczek jest ciężko uszkodzona i pod ogniem wroga. <laughs> Trudno.
No.
No robię co mogę, no, no nie rozdwoję się. Dobra.
Ale to jakieś miny w ogóle mają. Albo ktoś do mnie strzela. To coś do mnie strzela chyba.
No. O, Tuzmen, przydałaby mi się chyba teraz twoja pomoc już, bo już jest boss.
No idę właśnie. Staram się dotrzeć, nie?
Dobra. D, D, D.
The enemy is destroying a key structure.
O Boże, to jest duże.
O co? No.
Dobra.
Już biegnę, pędzę, lecę.
E, naprawdę, szybko.
Wow, to naprawdę jest duże.
No. I potrzebowałem supply, żeby cokolwiek tu podziałać większego.
Ja nie mam żadnego, tylko że nie mam już supply żadnych.
Kurde, krapnie. Dobra. Rzucę im tam paczkę jedną. Tonister. O Boże, Avitus, druga flanka, druga flanka. No trochę trudna misja, co? Padł?
Tak.
Dobra.
The enemy is destroying a key structure.
No to ładnie.
The horde has been stopped in its tracks.
Wydaje mi się, że mocno nam tutaj pomogły te wieżyczki jednak, mimo wszystko.
No, na pewno.
Jeden generator tylko stracony to...
A, to koniec.
Victory is but a prelude
O.
No.
to the next battle.
Tak, tak. Misja wykonana.
Kontynuuj. No, nic nie będzie, dużo, prawie nic nie przejęliśmy, nie?
Wiesz co? Pra...
Minimalnie!
Prawie max.
Max!
Haha! Pierwsza wymaksowana, nie?
Tak.
A bo my tu kontrolowaliśmy obie kuźnie w sumie.
Mhm.
Dwie dodatkowe misje dostępne. No i ładnie, o to chodzi, nie?
Tak.
No i pięknie.
Dobra, ja to sobie pomijam.
Well done, Commander.
Dobra.
Osoba, która y, spamuje mi, zginie.
<laughs> Dobra, to co, robimy tu cięcie, ty ogarnij tamten.
Ja nie mam... A co mi da cięcie, weź mi powiedz.
No, da ci tyle, że będziemy mieli do następną misję na następny odcinek.
A chcesz zro... Aha, chcesz następną... Dobra, to tak chcesz zrobić.
No tak, no bo misję zawsze dzielimy, nie?
Okej, no to dziewięciominutowy odcinek?
No czemu nie?
Okej, no dobra, no to zapraszamy was do subskrybowania, komentowania i lajkowania.
Także dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, hej!
Hej!